Kochani, idą święta, ja wiem, że idą. Będę cały czas teraz powracać do świąt, <laughs> bo jest taki czas przedświąteczny. Napiszcie sobie na kartce, co, my, co wy macie w planie zrobić, kochani. Żebyście ty, bo wy to zobaczyli obrazowo, tak? Czyli okna, pościel, tak dalej, tak dalej. Zróbcie sobie taką listę i zobaczcie, ile tam jest punktów. I teraz sobie tak pomyślcie yy, na spokojnie. Co można by było wykreślić z tego, co nie musicie robić przed świętami? Przecież święta to tylko dwa dni. A jeżeli coś zrobicie po świętach, to co się stanie? A jeżeli zamiast jakiegoś punktu wykreślonego zastąpicie czymś i napiszecie sobie, zamiast tej rzeczy pójdę z mężem na godzinny spacer. A zamiast tego to sobie poleżę w wannie. A zamiast tego punktu to pójdę sobie gdzieś na relaks. Zupełnie spontanicznie na przysłowiową kawkę usiądę sobie przy stoliku i zrelaksuję się. Kochani, zróbcie sobie tak. Minimum trzy punkty, chociaż trzy rzeczy wykreślcie i zastąpcie je czymś fajnym. No co nie możecie? No możecie, jasne, że możecie. Tylko się nigdy nad tym nie zastanawialiście, tak? I właśnie w tym momencie, kiedy jesteście najbardziej zmęczeni, kiedy już macie tak już dość, czujecie, że już wam się nogi uginają, szybciutko weźcie prysznic, ubierzcie coś fajnego i skoczcie sobie na kawkę. Teraz jest tyle kawek w pobliżu, przynajmniej koło mnie jest test dosłownie dziesięć minut od domku i już jestem na kawce. Kochani, zróbcie to. Szkoda, że mnie nie ma. <laughs> Szkoda, że nie jesteście koło mnie, bo byście do mnie przyszli na kawkę. <laughs> I co wam powiem? No ja będę się relaksować, tak jak wcześniej wspominałam, kto widział czy nie widział. Będę tutaj, więc na pewno nic nie będę robić. Będę się cały czas relaksować. I kochani, i to są moje święta. Ktoś mnie zapytał ostatnio, koleżanka, i co, nie będzie ci smutno, że zostaniesz sama? Ja sobie tak pomyślałam, wzruszyłam ramionami, uśmiechnęłam się do siebie. No a dlaczego ma być mi smutno? Ja uwielbiam być ze sobą. Ja kocham tą Bożenę. Po pierwsze odpocznę, po drugie nie będę się stresować, spinać, że musi coś być zrobione. Przeleci zwyczajnie dwa dni, jak każde inne tutaj, a ja będę cudownie zrelaksowana i uśmiechnięta. I zaraz po świętach do Was się odezwę, kochani. Prześlę Wam całusy i powiem Wam, co ja robiłam.
I na pewno nie będę się użalała, że tyle miałam pracy i tak dalej. To ja was kocham i jadę sobie dalej. I buziaczki, kochani. I proszę was, nie przepracujcie się. I już nie bądźcie tymi matkami, Polkami. Ja już tutaj się patrzę w te rejony, jak Niemcy żyją. Oni w ogóle takich rzeczy nie robią. Oni by popukali się w głowę, wyśmiali by nas. Jakby zobaczyli, co my robimy, ile my gotujemy, jak my sprzątamy, wywracamy. Ja tu czegoś takiego nie zauważyłam, co już w kilku domach byłam. Nikt takich wariactw nie robi. Tylko my Polacy. Nie wiem, kto nam takie kody wprogramował, nie mam pojęcia. Ale ja już zdjęłam te kody, te naklejki i ja sobie zmieniam swoje życie i nie będę robić tego, co od wielu lat wszyscy robiliśmy, tak? Bezmyślnie. Bo to się robi bezmyślnie, kochani. Wszystko robimy bezmyślnie. Dopóki nie staniemy w którymś momencie, nie mamy czegoś dość, nie zapytamy wreszcie siebie, no nie, ja już tego nie udźwignę, co mam zrobić i wtedy do klapki nam puszczają, tak? To ja was kocham. Bye, bye!